Ojej, ciuniu, niuniu. Nie zdara ze mnie. Zaraz, przecież mam coś idealnego. Wow! <laughs> Ale ten szlamik się ciągnie, tak. O, fuj. O! Jeśli chcesz, wciśnij mnie. Chcę spróbować. Huh? O!
O, Wednesday! O nie, gra ją wciągnęła!
Ale tu dziwnie.
Uuu, nowa! Witaj w naszych progach!
Huh? Nowa? O matko! A? Mam na tym spać?
Dać mojej córce normalne łóżko! Już!
Tak jest, przyjąłem! Panienka się przesunie.
Co? A? Ha? To moje łóżko? Ekstra! <laughs>
Ty stary, pana to!
Co? Łóżko?
A.
To nie fair!
Czas na drzemkę. Brano frajerzy! <laughs> Ej, co tu się dzieje? Ha? Co wy wyprawiacie?
Hej, twerkuj z nami, a lalka cię nie zauważy.
Ha? Czerwone.
A nie drgnij!
Dziwaki. A.
O nie!
Wyeliminowany.
Nie, proszę!
Co za... <laughs> Niezła gra, koleżko. <laughs> O, szlak. Serio? Okej. No to pobawmy się, laleczko. I zatańczmy. Spróbuj mnie trafić. <laughs> Uhu. Chciałabyś, pokrako. Zaczyna mi się podobać. Iha!
O, stop! Natychmiast to zatrzymać! Stop!
Słyszałaś, cyborgu? Hasta la vista! Żarło podano!
A, jedzonka!
Tak! O!
Co to ma być?
A?
Bon appetit!
Co?
A?
Dobra, lepsze to niż szarpie z pępka.
Żartujesz sobie, mamo? Fuj, ohyda! Nie zjem tego. Bleh.
Dajcie jej coś specjalnego.
To je, pani! Już idę! Twój posiłek, panienko!
Ha? O ja, to dla mnie?
Smacznego!
<laughs> O, <laughs> pachnie przepysznie.
Aha!
Wow!
Czekaj, czekaj. No tak. Przecież to córka szefowej.
Napchałam się. Dzięki, mamciu.
Chyba się kimnę. Dobranoc, pchły na noc.
Ha? Gdzie nas zabieracie?
O! Ostatnie zadanie! Szklane kafelki!
Ha?
Zaczynajcie! Okej, to będzie łatwe. O, co się dzieje? O nie!
Dzięki! Frajerzy odpadają pierwsi. <laughs> Łoj! Muszę wybrać właściwy. Mam pomysł. Znajdę pułapkę przy pomocy ciuchów. Ha! Ups! Zły kafelek. Czego jeszcze mogę użyć? Aha, już wiem. Warto mieć przy sobie zapasową perukę. <laughs> Czad! Uf, chyba wygrałam. O nie!
<clears throat> Utnijmy sobie małą drzemkę, dobrze?
Gdzie ja jestem?
O, ja też chcę tak zrobić.
Co do? Okej. Wow, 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 tak! Dzięki.
Motylek. Jesteś taki piękny.
Nie, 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 nie!
Co to jest?
Witajcie, gracze! Nowe wyzwanie! Zamieńcie to w to!
Wow, interesująca gra.
Przegrałaś, idziesz z nami.
Jeszcze jedna szansa, proszę. Nie.
Hej, zrób to dla mnie. Proszę.
Okej. Proszę.
Wygrałam.
Wiem, co zrobić. Pycha.
Przegrywasz!
Nie przegrałam. Ha? Patrz, idealne ciastko.
O, w porządku. Zaczynamy kolejne wyzwanie.
Tak! O nie, to niebezpieczne!
Jesteś pierwszy.
A, tak! O nie!
Ups, sorry.
Więc co dalej?
Hej, ludzie!
Ho,
Chodź po kasę.
A, potrzebuję pieniędzy.
Przegrywasz!
Tak!
Trafić w cel.
Co? Serio?
Udało się! Tak!
Moja kolej. Uda mi się? Pomóż mi!
Wszystko okej?
Wstawaj!
Kolejne wyzwanie, przeciąganie liny. Pierwsza drużyna i druga drużyna. Gotowi? Powodzenia! Ha, ha.
O, tak!
Raz, dwa, jeszcze trochę.
O nie! Wygrywają!
Czas na ćwiczenia.
Jestem zmęczona. Pieniądze! Mam kasę!
Pieniądze? Zajmę się tym.
O nie!
Przegrywacie.
Tak!
Kasa!
Wygrywamy! O, co się stało?
Finałowa runda.
O nie!
Tylko nie to! Teraz znajdźcie strażnika z kwadratem.
Nie szukajcie mnie! O, to niemożliwe!
Wybierzcie jeden.
Łatwizna!
Przegrywasz!
Przegrałem? Ha?
Ostatnia szansa!
Mam pomysł! Aha.
Tutaj jest!
Znalazłam go!
Gratulacje! Gratulacje! Obie wygrywacie! Tak! Wygrałyście!
Udało się!
Nuda.
Wasz pokój.
Co?
Wow.
Nie mój poziom.
A. Też tak chcę. A. O, już wiem.
Aha, nieźle. Aha. O. Wow, przytulnie. W końcu jest gdzie spać. O co tu chodzi?
Hej, ty! Chcę informacji.
W porządku. O, wygra dzięki swoim pieniądzom. A, już wiem, co zrobić. Miłość. O, może tutaj.
La la li la la la.
Muszę iść dalej. Oto plan. Co to jest? O, niech no się przyjrzę.
Och, świetnie.
Tak. O, teraz już wszystko wiemy. <laughs> Już wiem, co mam robić.
Zielone.
Ach, bogactwo. Zabawa.
Nie, nie rób tego.
Czerwone.
Trofea.
Dam radę. Wow. Ha. <laughs> Wow. Auć.
Zielone.
Ech, chodź.
Nie jestem jedyny.
Przegraliście.
Co?
Wybierz trasę. Start.
Ty pierwszy.
Chyba mam rozwiązanie.
Fuj.
Pomyślmy. Nie mam wyjścia.
Nie, stop!
Co?
Sama to zrobię.
Tak. O. Udało się.
Parker, dość tego! Wysyłam cię do szkoły Squid Game!
Znowu? Nie! Nie, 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 nie!
Tak!
A? Jak to możliwe? A?
Zaczynamy zajęcia!
To znowu ona! Muszę się stąd wydostać.
Słyszałeś coś? Dobra.
O! Przestań!
Co się stało?
Nic. O, co się tutaj dzieje? Muszę zmienić ubrania. Nieźle, dużo lepiej. Co? Czegoś brakuje. O! Wezmę to.
O!
Aha. O, słodko. Idealnie. O.
Gdzie on może być?
Ale mnie to wkurza.
Muszę odwrócić ich uwagę. Aha. O.
Auć!
Auć!
Jesteś niezdara.
Auć!
Tak. O. O, idealnie. O.
Co to jest?
Hej, to chyba on. O!
Dzięki, stary.
Nie ma za co.
Mam cię!
O, łatwizna. O, a?
Stój! Idziemy!
O?
Ty? Znowu?
Ha, zagrajmy.
Zaczynamy! Niezła próba. Chyba potrzebujesz lepszego planu.
Tak myślisz?
Oczywiście! Wow! O, piąteczka! O,
Co ty wyprawiasz? Przegrywasz!
Dobrze.
Spadaj stąd!
No, jestem taki głodny. O!
Hej, to moje miejsce! Spadaj!
O! Wszystko w porządku?
Cześć! Hej, Spiderman, stój!
Muszę lecieć.
Uciekaj, mój bohaterze!
Wow.
Tutaj jest, łapać go! Twoja kolej.
Wow, wow, wow!
Wow.
Chłopaki, no już! Ale super! Tak!
Tańcz, tańcz, tańcz!
Wow! Au! Wow, mam to, ale ekstra! Wow!
Jedziemy na wakacje!
A? Mamo, tato, dokąd jedziecie?
A?
O? O, wow, jak prawdziwa! Wow, jak to działa?
Cześć!
O, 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 wow!
Chcę się z tobą pobawić.
Muszę uciekać. Muszę uciekać. O, widzę światło. Może tędy. O, dokładnie. Gdzie ja jestem?
Ten ser jest niedobry.
Zapach jest okropny. Gdzie ja jestem?
O, William, czas na sprzątanie.
<laughs> Nie dzięki. O, widzę światło. O tak, wreszcie jestem wolny. O nie!
Hej, ty!
E? O. E. O. Haha. Dużo lepiej.
Jestem uwięziony.
<laughs> Ha, ha, ha. O, jaka szkoda. <laughs> A?
Zdaje się, że istnieje plan ucieczki. O! To jest wojna! Gdzie ona jest? Wygrałem! Tak! O!
<laughs> Witaj.
Nie! Nie!
<laughs> A. <laughs> Ha.
O nie!
A.
O nie!
Ha. A. Ha. Ha. <laughs> Wygrałam!
Ale zimno. A, nieźle. O, pan Kaczuszka, umiesz pływać. Ale miło. Czas na zabawę, panie Kaczko. O nie! Pomocy, panie Kaczko!
William!
O nie!
Trzeba podgrzać wodę. Po prostu uciekł. Haha.
Jestem taki głodny. Zjem cokolwiek, gdy ona nie patrzy.
Okej. To jest wbrew zasadom. <laughs> Chcesz się pobawić? Ha? Pobawmy się.
Co to jest?
To wyzwanie. Wybierz jedzenie.
A które mam wybrać? Okej.
Ha, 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 ha. Przegrywasz. <laughs> Tylko zdrowe jedzenie, Williamie.
Głupi groszek!
La, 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 la. Skończyłeś? Aha. A?